Drużyny Glinika, Gorlice. Gorące oklaski dla bohaterów dzisiejszego spotkania, które na pewno przez 90 minut umili nam życie. Naszym piłkarce pierwszy. Dwójka to Zapała, dziesiątka Gadzina. Tarnowianie wystąpią w składzie jedynka Lisak, 17 Niewola, czwórka Jędrusiak, dwójka Sobera, trójka to Fryś, piątka kapitan zespołu Radliński, szóstka Kafel, siódemka Szczytyński, 18 Witek, 13 Rodak i 20 Wolański. Sędzią dzisiejszego spotkania, głównym sędzią jest pan Lucjan Solarz.
Akcja dobra interwencja Mateusza Niewoli. Piłkę jednak nadal przyjmują rywale. Pole karne. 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 Pole karne, Piłka wróciła w bramki. Czy zdążą? Rywale zdążyli.
Z 13 Szurek, trójka Wacławik. Obserwatorem dzisiejszego spotkania jest pan Janusz Kaczor z Małopolskiego Kolegium Sędziowskiego.
Rapiński, znowu akcja tego zawodnika Rapiński. Opuszczona bramka. Szansa przeciwnika bramkarza. Rapiński, znowu akcja tego zawodnika Rapiński. Akcja Isaka, dawaj tu goście. Nie zawodnik
Ratują
w okolicy
Dlaczego tylko wynik nas cieszy? No, może tak pytanie sformułujmy.
No.
Nie wiem, no przede wszystkim trudno się nam gra, nie radzimy sobie z presją, którą no, sami sobie tutaj narzuciliśmy w pewien sposób, bo gdyby było w tych pierwszych meczach więcej punktów, to pewnie dzisiaj na większym luzie graliśmy i może widowisko byłoby przed świętami dla kibiców troszeczkę lepsze. Natomiast no, z mojej perspektywy ja cieszę się z tego punktu i to jest rzecz najważniejsza.
Czego?
Tak, z punktu.
Zmiany w składzie w tej pierwszej połowie Wolański w ataku chyba sobie kompletnie nie radził.
No, zostawię to bez komentarza.
Ale przed meczem zrobiłeś dużo zmian w składzie w ogóle, tak w porównaniu z poprzednimi meczami.
Tak, w obronie wynikało z błędów, jakie popełniali obrońcy w poprzednich meczach.
Z czego to wynikało? No
No, mecz bramki w Niecieczy, bo dzięki Detiemu miałem możliwość przeanalizowania doskonale tych sytuacji, po których traciliśmy bramki. To samo w Orliczu. No, po prostu życie wymusiło te zmiany. Nie możemy sobie pozwolić na rozdawanie prezentów, na tracenie takich bramek, jak traciliśmy. No. W tych meczach poprzednich wszystkich powinniśmy punktować z gry, z tego co graliśmy. Dzisiaj wcale ten mecz nie był najlepszy. Myślę, że w Suchedniowie, jestem przekonany, że w Suchedniowie graliśmy dużo lepiej, dużo bardziej widowiskowo, tworzyliśmy dużo więcej sytuacji z drużyną, która jest na fali, a po błędach indywidualnych przegraliśmy.
Początek to był bardzo ładny, tak determinacja,
No właśnie,
Pierwsze 15 minut,
widać było
no
pierwszy kwadrans, kurde, no.
rozciąganie gry.
nie rozumiem.
Dlaczego dłużej nie można było tak dalej grać?
Ja wiążę to tylko i wyłącznie z presją. No, nic nie weszło w tych pierwszych 15 minutach.
Ale jak szło dobrze, no to powinni dalej iść. No.
No to tak, takie proste nie jest, jakby się mogło z boku wydawać. W każdym razie chwała chłopakom za walkę do końca, za determinację w niektórych momentach, bo ona zdecydowała głównie o tej bramce przecież, prawda? Gdyby tutaj dwóch zawodników nie zagrało rzeczywiście z determinacją, nie zagrało no, na maksimum wysiłku.
No i nie pomógł błąd Olejnika, kurde, który się machnął, kurde, jak niczym Boruc, no.
No ale ten błąd też został w jakiś sposób wymuszony przez presję zawodników.
No i Lisak prezenty zaczął rozdawać.
No, Łukasz jest młodym zawodnikiem, bardzo impulsywnym. Jego zachowanie czasem powoduje, że jest nerwowo i w szatni, i na boisku. Na pewno Łukasz dojrzewa z każdym meczem. Mam nadzieję, że z dzisiejszego meczu i z tej sytuacji też jakieś wnioski dla siebie wyciągnie, bo to było zupełnie niepotrzebne. Że zaognił sytuację w pewnym momencie, też niepotrzebnie prowokując kolegów z pola, także zdecydowanie więcej, więcej, więcej trzeźwego myślenia, więcej rozsądku w tej grze i na pewno będzie lepiej, bo to jest ten problem, który nas dotyczy. No, za mało tego spokoju mamy.